It's the sound of the gravel on a back road. It's a catfish pulling on a line. It's a screen door swinging on a front porch. It's a cricket chirping in the night. That's the sound of a tractor on a wheat field and a herd of horses running wild. It's a hammer pounding nails on an old red barn door. Right on time. Yeah, that's the rhythm of a laid-back country state of mind.
Witam serdecznie, z tej strony Dominik z kanału Gospodarstwo Jasice. Nie wiem, czy mnie to będzie słychać, ale to idzie chyba yy, ten, yy, jakaś burza, burza czy coś, bo jest dość czarno. Yy, w dzisiejszym odcinku yy, pokażę, yy, musimy się wybrać za projekt yy, tam, no, kantorka. Spróbujemy z kolegą troszeczkę te, te ściany poprawić dalej. Będziemy betonem to wyrównywać te ściany. Wpierw chciałem pokazać tutaj poplon dwutygodniowy, który, znaczy w sumie dwa, dwa tygodnie prawie minęły, już ładnie powschodził. Wiadomo, to nie było siane, więc tutaj nie będzie też tak bardzo równo wysiane, ale generalnie moim zdaniem w miarę się wyrównało, jeśli chodzi o bro, y, przejechanie bronami. Y, I teren też jest ładnie moim zdaniem zrobiony. Y, I teraz wam pokażę, jak to tu właśnie wygląda.
It's hot out on the dance floor. Open up the barn door, let a little cool breeze blowing. And put your hand in your honey's hand, spin her all around. Keep the sawdust smoking till the walls.
Y, I tak mniej więcej wygląda y, pole. Y, no, co ostatnio, osa, ostatnim odcinku y, uprawiałem. Y, mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie. E, kurde, strasznie wieje, jak widać tam na horyzoncie e, ciemne e, chmury, więc coś tutaj nadejdzie. E, ogólnie miało dzisiaj padać, padać, więc może coś spadnie. E, chcieliśmy z kolegą e, zaszlifować e, tutaj te skrzynie, ale niestety kabel e, od jakby no, z przeduszki za krótki, więc e, no nie wypaliło. E, ale w, mam w planach e, zrobić E, też e, no, zacząć e, kombinować z remontem e, obo-, tego kantorka. E, kupiłem e, dwa worki jak na razie na próbę e, betonu B dwadzieścia, e, gdzie e, no, spróbujemy to jakoś zacząć remontować e, pomału te ściany obory. E, także co, bierzemy się za ogarnięcie tej obory, no, znaczy obory, kantorka, e, jeśli chodzi o te ściany. E, to jest oczywiście już drugi dzień e, zmagań, bo wtedy no, deszcz troszeczkę przeszkadzał w nagrywaniu, już się zrobiło ciemno. E, ja teraz nie ukrywam, pierwszy raz to robię i no nie, za, nie, nie wiem, czy to dobrze robię, czy źle robię. Starałem się mniej więcej na swój rozum e, to jakoś e, murować, czy tynkować, nie wiem, nie znam się na tym. Dopiero, e, dopiero pierwszy raz to robię. E, jak coś, to przepraszam za jakieś błędy, ale no ja nie jestem po e, budowlance, więc e, nie mam takich umiejętności, dopiero, że tak powiem, się e, uczę. E, I jak na pierwszy raz, no w miarę mi, mi to idzie. To było wcześniej robione, tylko że padało. Tam w środku też zaraz pokażę, jak to wyglądało. Już teraz zrobiliśmy z kolegą, ja dzisiaj jestem sam. E, I próbuję coś więcej zdziałać. I co, na razie nie będę przerywał, bo ten nie ciągnął chyba na razie, bo nagrywania, bo no, ręce mi się trzęsą, krzywo jeszcze zrobię. Pierwszy raz to i tak i tak to jest zrobione, więc e, trzeba się jakoś to jeszcze nauczyć. Także biorę się do roboty.
Great grandpa, hammer and a saw, he built this beauty from the floor up. Bet he didn't know a hundred years ago, tonight it's gonna get a little tore up. Kick the dirt right off these boots, blow the top right off this roof, dance on tractors, swing from rafters. Everybody knows it's where everybody goes when the sun goes down on a Friday. There's a half a mile of four wheels cutting through the cornfield, jamming up a dirt road driveway. Great grandpa, hammer and a saw, built this place from the floor up. But I bet he didn't know a hundred years ago, tonight it's gonna get a little tore up. We gonna kick the dirt right off these boots, blow the top right off this roof, dance on tractors, swing from rafters, country girls and country boys, making all that country noise. To get to this party, burning down the barn, blowing up this farm. Don't mean any harm, we're just burn, burn, burning down the barn. It's hot out on the dance floor, open up the barn door, let a little cool breeze blowing, and put your hand in your honey's hand, spin her all around. Keep the sawdust smoking till the walls fall down. We gonna, we gonna kick the dirt right off these boots, blow the top right off this roof, dance on tractors, swing from rafters, country girls and country boys, making all that country noise. To get to this party, burning down the barn, blowing up this farm. Don't mean any harm, we're just burn, burn, burning down the barn. Burning down the barn, burning down the barn. Great grandpa, hammer and a saw, he built this beauty from the floor up. Bet he didn't know a hundred years ago, tonight it's gonna get a little tore up. Kick the dirt right off these boots, blow the top right off this roof, dance on tractors, swing from rafters, country girls and country boys, making all that country noise. Ride that chicken cross the road to get to this party, burning down the barn, blowing up this farm. Don't mean any harm, we're just burn, burn, burning down the barn, burning down the barn, burning down the barn.
Nie będę już więcej chyba nagrywał, ponieważ jest kiep-, kiepska jakość, ja robię w środku, na zewnątrz sobie na razie zostawiłem, dałem sobie spokój. No nie umiem tego, pierwszy raz robię, więc może mi to kościało wychodzi, to też jak coś to przepraszam. Jest taki łapany ten odcinek, bo sam, sam nawet nie wiem, jak za to się zabrać. Próbuję to jakoś działać pierwszy raz, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Także nie będę przedłużał.
Everybody knows
Jak coś złego, to nie ja. Jeśli ktoś by miał chęć skomentowania albo podpowiedzi, jak to zrobić, żeby byłoby dobrze, no to poprosiłbym ewentualnie o jakiś komentarz, jeśli chodzi o takie, takie sprawy. Tylko mówię od razu, ja robię to pierwszy raz, pierwszy, yy, dru-, w sumie drugi raz miałem, yy, znaczy pierwszy raz mam w ręce yy, kiernię, czy yy, packę, czy w ogóle beton w ręce.
Country girls and country boys making all that country noise. To get to this party, burning down the barn, blowing up this song. Don't mean any harm, we're just burn, burn, burning down the barn. It's hot out on the dance floor, open up the barn door, let a little cool breeze blowing, and put your hand in your honey's hand, spin her all around. Keep the sawdust smoking till the walls fall down. We gonna, we gonna kick the dirt right off these boots, blow the top right off this roof, dance on tractors, swing from rafters, country girls and country boys, making all that country noise. To get to this party, burning down the barn, blowing up this song. Don't mean any harm, we're just burn, burn, burning down the barn. Burning down the barn, burning down the barn. Great grandpa, hammer and a saw, he built this beauty from the floor up. Bet he didn't know a hundred years ago, tonight it's gonna get a little tore up. Kick the dirt right off these boots, blow the top right off this roof, dance on tractors, swing from rafters, country girls and country boys, making all that country noise. While that chicken cross the road, let's get to this
Gówniana robota. Gówniana robota.
Don't mean any harm, we're just burn, burn, burning down the barn, burning down the barn, burning down the barn.
Także do, no, do następnego odcinka. Na razie, cześć.